Cześć Wam, tu The Maze Runner i w tym odcinku chciałabym Wam pokazać moją dioramę do zdjęć. Jak pamiętacie, ostatnio robiłam taki jakby specjalny unpacking i tam była stajnia z kolekty. I tak jak już wcześniej wspominałam, zrobiłam już prawie tą właśnie dioramę. No to spójrzcie. Tada! Wygląda ona tak i stoi właśnie tutaj koło barierków. I jak robię zdjęcia, to kładę tam u góry, tutaj lampkę i po prostu ją nakierowuję i to wygląda naprawdę bardzo fajnie, bo jest oświetlenie prawidłowe i tak dalej. Tutaj wydrukowałam sobie kostkę brukowaną, tutaj drewno i tam też. Tutaj mamy taki jakby saddle room, siodlarnię. Mamy skrzynkę z rzeczami i zestaw tutaj. Mamy stojak z monocerusa oraz siodło i ogłowie. I to jest akurat ogłowie skokowe, a siodło od Amazonki. Tak pomalowałam tutaj na srebrno te elementy, które powinny być metalowe. Stoi tutaj pani do czyszczenia koni oraz Edward. I tak. Ten box tutaj mamy oczywiście rozsuwany, tak jak już Wam pokazywałam wcześniej. I tak. Wisi kantar oraz uwiąz. Uwiąz jest u tego czasami używany do zdjęć. Kantar po prostu tak wisi. Tutaj mamy Guardiana, on tutaj mieszka od teraz, naprawdę tutaj pasuje. I tutaj też tak dla bajeru mamy kantar oraz uwiąz. I tak tutaj, tutaj oraz z tej strony tutaj muszę zrobić w boksach takie w środku jakby łańcuszki tu, żeby mogło być otwarte, jak koń nie wyszedł, coś w tym stylu, wiecie o co chodzi. Tak jak jest czasami w prawdziwych stajniach. I tak, jeszcze tutaj muszę zrobić metalowy uchwyt na uwiąz. I diorama będzie w pełni skończona. No to piszcie w sumie mi, o co o niej myślicie. I tak, tutaj mamy derki, tam też mamy derki, a tutaj mamy taki uwiąz dla bajeru. No i w sumie chyba to wygląda spoko, nie? Mam nadzieję, że się Wam podobało, że się Wam spodobała. Na blogu oczywiście już jest pierwsze zdjęcie z nią. Tego pozowała. No i linka macie oczywiście do bloga w opisie. W takim razie lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i do zobaczenia, pa pa!